Cześć moje drogie osoby spod znaku Koziorożca, witam serdecznie, zapraszam Was oczywiście na horoskop miesięczny. E, pozwoliłam sobie wrócić do dużo, dużo wcześniejszej wersji, bowiem tutaj jedna z osób chciała, aby zdrówko wróciło w kwestii oczywiście układu i ten, ten rozkład tutaj na to pozwoli. Mam nadzieję, że tamten się spodoba, jak i ten, i że wszystko będzie fajnie. Dziękuję za komentarze, za to, że jesteście. No i jak tutaj będzie? Sprawy zawodowe. Aura na sprawy zawodowe, Królowa Pucharów. Aura na sprawy finansowe, dziesięć pucharów. Na sprawy miłosne, dziewięć mieczy. Sprawy rodzinne, trzy buławy. Ogólny problem zdrowotny, dziewięć denarów i z czym możecie się zmagać, księżyc. Układ jest dosyć ciekawy. Zaczyna go bardzo fajna karta, bardzo lubię tę kartę Królowej Pucharów w każdej właściwie konfiguracji, dlatego że no tutaj mamy akurat sprawy zawodowe, ale ona zwiastuje ciepłą, miłą osobę, która nam coś może zaoferować, pomóc, wskazać właściwe ścieżki, dać radę, przyjąć do pracy i widać dobre, ciepłe intencje, szczęście, powodzenie przy takiej osobie. Dalej. Finanse, dziesięć pucharów, dar losu, szczęśliwe zbiegi okoliczności, zadowolenie, obfitość, harmonia, a więc tutaj w finansach nie powinniście być poszkodowani, bowiem los będzie Wam po prostu sprzyjał, ale będziecie czuć, że idzie dobry czas prosperity. Miłość. No tutaj troszeczkę może być spadkowa tendencja. Dlaczego? Bo możecie niepotrzebnie się stresować, tak? Jest to karta napięć, czarnowictwa, em, okropieństwa myśli, które sami sobie zadajemy, e, a tak naprawdę coś nie musi być złe. Możemy się bać kogoś, czegoś w miłości, em, mieć napięcia, które są troszkę nierealne w jakimś sensie, no ale dla nas będą realne, tak? No i tutaj też możemy się też bać kobiety jakiejś, tak, wpływu kobiety, ale to też nie jest coś strasznego, choć nam może się wydawać, że będzie. Dlatego warto zapanować nad energią napięć, nerwów i czarnowictwa. Aspekt rodzinny, trzy buławy, spotkania, wiadomości, podróż, może przyjazd kogoś z daleka, odwiedziny właśnie. No i dobra atmosfera, szczęśliwe zbiegi okoliczności, zadowolenie i takie budowanie czy umacnianie relacji spontaniczne, rodzinnych. Ogólny problem zdrowotny, dziewięć denarów. Jest to karta oczywiście wskazująca na pewne wydatki, tak, ale wydatki, które przyniosą określone wyniki, określone korzyści, więc wydatek tak, ale powinniśmy o siebie zadbać, bo jest to karta asertywnego, pozytywnego egoizmu, gdzie tu dbamy o siebie, kupujemy najlepsze produkty, najlepsze leki, najlepszy lekarz, no to tak się mówi, wiadomo, że to jest trudne, ale jednak jest to karta potem uzyskanego efektu, zysku bo zainwestowaliśmy w siebie. Zwróćmy uwagę na gastrykę, przemianę materii, ręce, piękno, beauty, to też od nowa tutaj oczywiście. To wszystko będzie budować nasze zdrowie i nasze dobre samopoczucie. No i z czym możemy się zmagać? Tutaj jest księżyc. Księżyc oczywiście jest to karta iluzji, popadanie ze skrajności w skrajność, też negatywne myśli. Kierujmy się intuicją przy tej karcie, ale nie ulegajmy złym wpływom i też patrzmy, jak ludzie w jakimś sensie zachowują się w stosunku nas. No i zmaganie może być też jakaś tajemnica, czy coś ukrytego przed nami, co możemy odczuwać, a co może być po prostu utajone. Tak więc dacie radę, radę, będzie wszystko dobrze. Pozdrawiam i przechodzimy dalej do zodiakalnych wodników. Witam serdecznie, drogie wodniki, i zapraszam Was oczywiście na horoskop miesięczny. Powróciłam do dawnej wersji, w której to aspekty zdrowotne się pojawiają, bowiem ktoś tutaj z Was, i dziękuję za sugestię, dał taki sygnał, że to zdrówko w kwestiach miesięcznych jest ważne. Tak więc wracamy do takiego układu. Dziękuję oczywiście. No i co? Jak to będzie wyglądało? Sprawy zawodowe, aura na sprawy zawodowe siedem buław, aura na sprawy finansowe rycerz denarów, aura miłosna pięć mieczy, aspekt rodziny królowa mieczy, ogólny problem zdrowotny osiem mieczy i z czym będę się zmagać giermek mieczy. I już patrzymy. Aura zawodowa, siedem mieczy, zmaganie, rywalizacja, walka, próba e, utrzymania pozycji lub wywalczenia pozycji, dostania się gdzieś, rywalizacja, konflikt, ale jesteście w stanie zwyciężyć, tylko nie możecie się dać zbić z tropu. Musicie być po prostu wojownikami i silnie trzymać się spontanicznie swojej pozycji. Aura finansowa. Raczej dobra, bo rycerz denarów może nie zwiastuje wielkich przypływów, ale jest kartą mimo wszystko jakiegoś tam komfortu, stałych, w miarę stabilnych przypływów, powtarzalności, schematyczności, e, ograniczonych środków, ale jednak mimo wszystko takich, które w jakimś sensie dostarczają pewien komfort. E, miłość, pięć mieczy, uważajmy na zazdrość własną lub osób trzecich, no zawistne energie, troszeczkę rywalizacja, nieprzyjemne aspekty, czasem porażka w miłości przez kogoś, przez nasze zachowania, więc uważajmy na swoje emocje i na emocje innych ludzi, bowiem mogą mieć niekorzystny wpływ, dlatego przy tej karcie często mówię, żeby działać tutaj bardzo dyplomatycznie.
Rodzina. Mamy Królową Mieczy, karta surowej kobiety, z którą może być problem, ale Wy także możecie symbolizować i reprezentować taką postawę, gdzie będziecie krytycznie podchodzić do kogoś lub ktoś, ktoś do Was. I tu również dyplomacja będzie najważniejszym aspektem. No może być to trudny czas, surowy, który przetrwacie, ale też musicie okazać pewną pokorę i spokój, by się nie poddawać złym energiom. Ogólny problem zdrowotny to osiem buław, karta ruchu, kości, stawy, tutaj kręgosłup, mięśnie, bóle mięśniowe, stany zapalne, oczywiście stany podgorączkowe. Karta ruchu może oznaczać rozpoczęcie na przykład ćwiczeń. Uważajmy na drodze, jak prowadzimy, jak się poruszamy, bo, bo nadmierny ruch, ruch może prowadzić do kontuzji, upadków. Natomiast sama w sobie karta nie jest złą. Karta mówi o szybkiej rekonwalescencji, dużym zamieszaniu wokół nas, ale to zamieszanie powinno być raczej pozytywne. No i tutaj ten problem, z czym będziemy się zmagać, albo z własną nieufnością, albo z bardzo taką tutaj intrygującą, chaotyczną i nieprzyjemną osobą, taką, która może podjudzać nas, tak? Uważajmy na dezinformację i na kłótliwe osoby, bo mogą nas tutaj prowokować. Tak więc dbajcie o siebie, pilnujcie siebie, będzie dobrze. Pozdrawiam i idziemy dalej do zodiakalnych rybeczek. Już patrzymy. Witam serdecznie, drogie rybki. Zapraszam Was oczywiście na horoskop miesięczny i zobaczmy, co dziać się będzie właśnie teraz. Pozwoliłam sobie wrócić do poprzedniego, dużo poprzedniego układu miesięcznego, bowiem była prośba o to, by zdrówko wróciło też, bo poprzedni układ nie miał. Tak więc posłuchałam, dziękuję za sugestie i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Sprawy zawodowe. Aura na sprawy zawodowe siedem denarów. Aura na sprawy finansowe, rycerz denarów. Sprawy miłosne, magik. Sprawy rodzinne, wędrowiec. E, ogólny problem zdrowotny, siedem buław oraz z czym będziemy się zmagać, dziesiątka pucharów. No i zaczynamy od aspektu oczywiście zawodowego, siedem denarów. Uważajmy na zastoje. E, Pewne rzeczy mogą być spowolnione. E, Tutaj możemy szybko na przykład nie otrzymać pracy lub będziemy czekać, musimy spełnić jakieś kryteria i pamiętajmy, że przy tej karcie to, co zasiejemy, to zbierzemy, obojętnie czy mamy pracę, czy też nie. A więc jeżeli pytamy, czy powinnam szukać pracy, tak, ale możesz na przykład szybko jej nie otrzymać, czy, czy będzie to wynik po prostu ciężkiego poszukiwania, ale jednak potem się uda. Natomiast w obecnej pracy, jeśli ją masz, to może być aspekt na przykład tego, że musisz dobrze postępować, żeby jednak dobrze cię oceniali mimo wszystko. A tu trzeba uważać, bo reprymenda może się pojawić, czy surowe spojrzenie czasowe, ale jednak.
Finanse. Rycerz denarów, raczej stabilne finanse, przewidywalne, ograniczone w pewnym sensie, ale mimo wszystko komfortowe, stabilnie przychodzące, jednak mimo wszystko nie jest to wybitna karta tutaj nagłych przypływów, choć będzie bezpiecznie, przewidywalnie, no i właśnie schematycznie, ale dość komfortowo. E, miłosne aspekty. Magik. Magik mówi nam o mm, czarowaniu, o oczarowaniu. Możemy być oczarowani kimś lub sami czarować. Energia fajnej komunikacji, sprytu, wykorzystania okazji. Możemy kogoś poznać bardzo fajnego przy tej karcie lub bardzo dobrze pokierować relacją tak, jak chcemy, bowiem magik jest tu wirtuozem słowa, no i właśnie tym słowem należy umiejętnie się posługiwać. Rodzina. Wędrowiec, karta odwiedzin, ruchu, jakiegoś początku, może wiadomości o dzieciątku, w ogóle sprawy związane z dziećmi mogą być tutaj istotnymi. Karta podróży, przeprowadzki, jakiejś wycieczki i takich wspólnych, lekkich spraw, tak więc beztroska atmosfera będzie panowała. E, ogólny problem zdrowotny siedem buław, a tu karta oczywiście wskazuje na kolana, kości, stawy, układ ruchu, mięśnie, e, szczególnie lewa strona, kolano, ramię, kręgosłup, plecy, ale w ogóle stany zapalne, bóle mięśniowe, jakaś walka, zmaganie zdrowotne samego ze sobą lub gorączka na przykład, to też jest rodzaj walki. No i może być tak, że będziecie musieli tutaj też walczyć na przykład o swoje, czasami walczymy o receptę, o jakieś skierowanie, jakieś zmaganie nawet w, w recepcji, tak, głupie zmaganie, ale jednak. Tak więc jakaś walka tutaj się pokazuje. No i nie dajmy się, nie dajmy się zbić z tropu, walczmy o swoje. No i z czym możemy się zmagać? Zmaganie w dziesiątce pucharów jest to ciekawe, bo jest to karta daru losu i mimo wszystko jest pozytywną kartą, ale na przykład możemy nie doceniać swojego szczęścia rodzinnego, możemy nie dźwigać tego tematu na przykład, a czasem tak jest w rozmowach z wami, okazuje się, że nie jest tak źle i nie potraficie, no, czasem jest bardzo dobrze i nie potraficie sobie z tym poradzić i być może tutaj ten aspekt rodziny, bliskości, jakiegoś szczęścia też może być zmaganiem, tak? Ale może być też znakiem, byśmy się zbliżyli do rodziny, co może być też zmaganiem i to pozwoli otworzyć naprawdę korzystne dla Was możliwości, kolejne dobre drzwi. Tak więc zadbajcie o to. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Do zobaczenia. Hej.